Cześć widzu, lecimy teraz w tym momencie odstawić sobie nasze przedmioty.
Nie szwendaj się tu. Was wszystkich porwie dziki gon.
Odstawić nasze wszystkie przedmioty do skrzyni, a dalej wyruszamy w przygodę w dalszej eksploracji naszego Velen.
Legendy o białym. Tu będzie koniec.
Tylko że to akurat górne Velen. Dobra, musimy sobie troszkę tutaj to przyspieszyć. Dobrze przynajmniej, że to jest taki, nie wiem jak to nazwać, bóg. Taki, czy nie bóg, że możemy odskakiwać od naszych ataków. Po naszym ataku znaczy. Dobra, wszystko sobie tutaj zostawiamy. Całe szczęście to pójdzie w miarę szybko, bo już kurczę 170 dobrego udźwigu wykorzystaliśmy. Te strzały też zostawimy. Jeżeli będziemy chcieli sobie wziąć jakiegoś tego kamień runiczny, jakiś kamień runiczny, to sobie przyjdziemy po niego. To wszystko sobie zostawimy. O. Na koniec wszystkiego będziemy sprzedawali, będziemy robili podsumowanie i tak to będzie wyglądało pod koniec gry Wiedźmina. Znaczy nie tego odcinka, tylko ogólnie jak skończymy wszystkie misje, żebyśmy się dobrze zrozumieli. No dobra. Chyba wszystko. Ten miecz sobie zostawimy, naszą legendę. 49 wykorzystanego dźwigu. Prześpimy się sobie tutaj dotąd. Mniej więcej. I się tepniemy w jedno fajne miejsce w tym momencie, bo to będzie akurat... Proszę, tu nam przegapiliśmy jeden tor? Nazwijmy to jeden tor. Jedno miejsce. Placówkę. Może jaki tor? Tak, to jest z tej strony. Jakieś cygany tu są. Gąski. Będę musiał wam chyba wrzucić coraz to ciekawsze, ciekawszejsze, chciałem powiedzieć, ciekawostki na temat Wiedźmina na krótkich odcinkach materiałowych. Chodzi mi tutaj o szoty? Nie, nie chodzi o szoty, chodzi o takie, no można nazwać to szoty, tylko że to jest o, słuchajcie, jest późny wieczór. <laughs> Dobra. No widzicie, teraz chwilowo mi padło z głowy, jak to się nazywa. Na rolkę, żeby tam wrzucić wam coś fajnego do przewijania, do fajnego do oglądania. Więc widzicie, już mi się wszystko tak miesza. Dobry tydzień to był. Dobry tydzień.
Chodź tu płotek.
Jedź, płotka.
Czyli płotka, czyli to jest ona. Czy on? No niby tam gościu podkładał pod płotkę ten lektor taki znany. Głos. No to można powiedzieć, że to rodzaj męski, ale no płotka to jest bardziej tak żeński. Żeńsko to brzmi. No dobra.
Śpiewajcie, bracia! Śpiewajcie, śpiewajcie! Podziwiajcie mnie!
Do widzenia, ślepa genia.
Gadaj, tylko walcz.
Nie! No i kapeć. Patrz się.
Umrzesz! Umrzesz! Pokaż, co umiesz.
Ale go ścięło. Stary. No tak! Się poprzewracało wam. Jeb, krytyk. Jebut, jebut.
Walczyłeś kiedyś z Wiedźminem?
Jezu, nauczyłem się dopiero parować ataki. Słuchajcie, ja wcześniej tego w ogóle nie parowałem. Teraz tak pomyślałem sobie, przytrzymam, tak kliknę akurat parowanie w trakcie jego ataku. Ale to, kurczę, zadziałało jak nic. Dla chętnych, proszę bardzo. Jestem pod pełnym podziwem dla samego siebie. Co to za mieczyk fajny? Adan Date, nie umiem tego czytać, to jest jakaś dziwna nazwa. Zbroja jest jakaś średnia, widzę, ta też taka... Nie, czekajcie, czekajcie, ja chcę sobie tą zbroję zobaczyć. Nie, goślariusz. Ekwipunek. Lekka zbroja, kurtka łowcy nagród. 8% znaku akcji, 25% odporności na obrażenia buchowe i odporność na obrażenia cięte. Okej. Po prostu okej. Fajnie, że takie coś istnieje. Chyba nie muszę dalej komentować. Panie Płotka. Panie Płotka. My sobie teraz polecimy w tę stronę. Tam jakaś jaskinia jest nieodkryta. Czy mi się wydaje? Brakuje mi strasznie w Wiedźminie takiego paska, który pokazuje nam procent ukończenia gry. Mega mi tego brakuje, wiecie? To by tak ułatwiło sprawę.
Co za smród.
Chodź tu. Czy gdzieś tu jest gniazdo?
Tędy nekery wykopują się na powierzchnię.
Do widzenia, ślepagenia, chcę nagrodów. Góra. Nagród. Ten jak się wydostał w ostatniej chwili. Co, on się zbugował? Walczyliśmy z zbugowanym potworem. Dobrze, krew nekerów. Przyda się do jakiejś eliksiry pewnie. Mutageny. <laughs> Przyda się, nie? Jak i tak już jesteśmy pod koniec gry, a miecz srebrny mamy tak mocny, że myślę, że potrojenie poziomu trudności z tego najtrudniejszego, oczywiście mówimy o tym koszmarze, nazwijmy ten poziom koszmar, jaki jest najwyższy, to by nie wystarczał, tak podejrzewam. Z tymi przebiciami pancerza, z tymi... O Jezu, z tym wszystkim, co my mamy na tym mieczu srebrnym, naszym legendarnym, to spokojnie. Ty, Geralt, musisz się napić. No dawaj mi troszkę tego mięska, niedźwiadku. I zgaduję, że ty żeś zabił tutaj pana, który był pewnie szewcem. I to jest jego mieszkanie. I spał na ziemi. Nie, miał trójkę. Trójkę ludzi w domu. Którzy się pewnie wyprowadzili, bo nie chcieli się walczyć z tym niedźwiedziem. Miecze, spodnie takie sobie są ok, bo mają dużo żywotności. A w spodniach to tego tak nie widziałem tej żywotności, żeby w ogóle było. Czy my tutaj coś mamy na górze? Mamy. Używaliśmy sobie. Ogarnijmy te fanty, krasnoludzki alkohol. I jak? Prześpimy się godzinkę. Uzupełnijmy zapasy. Teraz lecimy w tę stronę. Napiłem się dzisiaj kofeiny, słuchajcie, a jest godzina 21, jak to nagrywam. W tym momencie 21:01. I napiłem się kawy. Z trzech łyżeczek. Postawiła na nogi raz, dwa, chociaż jeszcze jej trochę mam. Malutko, ale jest. Do wypicia. Jestem mega ciekawy, jakby to wszystko wyglądało na RTX-ie, na karcie graficznej mówimy teraz. RTX 4090. No wiadomo, więcej by też prądu na to szło. Uuu, jak się ściemniło. Klimatycznie.
Nie, Geralt! No i dupa. Okantrupa.
I co paskudzie?
Paruję? Ej, nie mogę sparować chyba ciosu od... A, nie mogę sparować. Dobra. Mniejsze o większe. Poproszę te prochy. Co oni tutaj? A, tutaj mieli wioskę. Dobra, wasze zdrowie. Przypominam w tym momencie, słuchajcie, widzowie, o roadzie do 500 subów. Zabierzmy sobie już ten... Wejdźmy na ten znacznik na mapie, żeby sam zniknął, bo już mi się nie chce go tam specjalnie odhaczać. Jakieś spodnie, nie, to nie były spodnie, to jakieś rękawice i jakaś marynarka, która jest totalnie słabiutka. Proszę bardzo. Fajnie. Szkoda, że nie można tutaj robić czegoś więcej z tymi eliksirami. <laughs> Panie kochany, my musimy... Jezu, to już będziemy mieli tutaj wszystko zrobione. Chyba w następnym odcinku zrobimy całą mapę. Prócz oczywiście tych rynsztunków. Z pytajników. O, tu jeszcze jest smok, jakiś potwór. Gniazdo potworów. Wszystko będzie zrobione, ale jaja. Kozak. Jedziemy dalej, ale ładnie to wszystko wygląda. W okolicach. No, płotek, dawaj. Pal te kopyta. Kozak. Golem. Czy ja tutaj kiedyś nie byłem przypadkiem? Oj, on jest ciężki. Możemy go zamrozić? A zaatakuj mnie. Nie tak. Normalny atak, chcę sparować. Nie, no to nie robota. Ciekawe, jak zmienimy sobie na tą broń.
Uuu. On był naprawdę mocarny, skoro ten miecz na tyle hitów musiał go zrobić. Co to jest za skrzynkę? Dziwny kamień runiczny. Perun? Piorun chyba. Perun. Jest jakaś literówka chyba. Dziennik Igora de Sade. Słuchajcie, to dla chętnych. Trzymajcie, łapcie to. Cyk. Czy my coś jeszcze mamy? Chyba nie. To w takim razie leci ta miejscówka. Teraz na widelcu.
Rusz się!
Let's go, Poppen. Jakiś duży niedźwiedź. Jego sobie zostawmy. Niech sobie żyje chłopak. O! O nie! Nie! Człowieku! Ja pierdzielę.
Zdychaj!
Dobra, jeden cios. Ja pitole. No chodź tu, ty kurde kanalio, ty. Nie odpuszczę cię. Nie odpuszczę. Co, kolega chce? Szybciej? Kurczaki, no. No po prostu. Jak to się stało? Powiedzcie mi. Musimy sobie więcej eliksirów na HP zrobić. No bo one tak uciekają, wiecie, to jest najgorszy typ przeciwnika, który ci ciągle ucieka, a ty nie masz konfrontacji z nim.
Dalej, Płotka, dalej!
Nie możesz sobie przemedytować? Nie możemy. Dobra, Potek, ruszaj. Przejdziemy sobie koło niedźwiadka, fajnie. O, jakie fajne były. O Jezu, to jest takie wolne.
A, bo jesteśmy... Kurde, Geralt, frontuj to. Chodź tu, akcji. Nie będę z tobą latał. No cię w dupie. Nie, no weźcie go. No patrzcie, te pająki są naprawdę uciążliwe. One są gorsze od wampirów według mnie. No dobra. Jaką my mamy tutaj nagrodę?
Gniazdo potworów.
W tym leżu?
Najlepiej wysadzić je gwiazdą tańczącą lub kartaczem.
Gwiazdą tańczącą? Czaszka, jakieś pyły. Mamy ostatnie miejsce w tej okolicy do przeeksplorowania. To tutaj bliziutko. Dobra. Robimy to.
Jedź, Płotka!
Tam się ten domek sobie ominąć. Panie! Geralt, no jedź tam. Łotka, ty nie rób humorów. Nie teraz. Co to za jakaś budowla jest? Aha, tutaj jest ktoś leży. Proszę bardzo dla chętnych. Agent opresyjny. Proszę bardzo. Pseudo szczupak. Egzekucja, rozkaz 122 245 w trybie 46D. Dostarczyć do rąk własnych dowódcy komórki wywiadowczej kardynał. Proszę bardzo dla chętnych do przeczytania. Dopisane krwią. Czekaj w piekle, nie w garstkach. Ciebie też dorwiemy, agencie Glaca. Ale ktoś komuś tepnął na piętę.
Zapraszam do mojego warsztatu.
O, z tobą nie gadaliśmy jeszcze. Kart nie masz, widzę. Ale za to mogę ci coś sprzedać. I masz w sumie sporo hajsu. Dobra, to też poleci.
Dobra.
Bywaj.
Może być. Ty, płotka, nam pomożesz się przedostać tutaj, czy nie? Nie, będziemy mieli bliżej tutaj. A, jesteśmy w miejscu, gdzie robimy wam odcinek, jak zdobyć szybko pieniądze w Wiedźminie 3.
Całkiem go zgniotło na marmeladę. Ciekawe, kto teraz te wszystkie domy odziedziczy.
Oj, z tym wszystkim.
O, to jest tutaj.
A cóż tu się dzieje?
Druchciarz, myśliwy, żołnierz, szpieg. Okej. Jakieś tam znajdźkę znaleźliśmy. Coś tu jeszcze jest? Patrzę, tu jest płotka. Jakiś skarb jeszcze nieodkryty. Co to jest w ogóle? My tego nie zrobiliśmy? Robimy to. Mając. Musieliśmy go odkryć, kiedy robiliśmy misję na ognisty miecz. Te dziki tu są. O Jezu. Co wy takie agresywne? Dobra, ale ci... No nie, no nie gadajcie. To ucieka? Coś niebywałego. Niebywałe dziki. Zaraz za tymi pająkami to chyba dzików nie lubię w Wiedźminie Trójce. <laughs> Tak patrzę. Bo nie mieliśmy takiej konfrontacji jeszcze z dzikami. Przez całą grę. Dosłownie. No dobra. That's all. Prześpimy się. Więcej dotąd myślę. Będzie dobrze, nie? Dotąd jak się prześpimy. Tyk. I tym pozytywnym akcentem kończymy na dzisiaj ten odcinek. Dziękuję wam wszystkim, że byliście, że oglądaliście. Co widzimy się kolejnym razem w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, miłego. Cześć.